Kiedy już mamy taki ładnie zapakowany prezent, fajnie by było zrobić do niego jakąś przywieszkę z imieniem, żebyśmy wiedzieli, do kogo należy, kto dostanie prezent. I do tego nam będzie potrzebny kawałek sztywniejszego papieru, na przykład stempelki, również wszelkiego rodzaju pisaki i do stempelków jeszcze potrzebny tusz. I zabieramy się do dzieła. A oczywiście nożyczki jeszcze. Dobra. Tu mamy nasz prezent. Będę przywieszkę robić w tradycyjnym kształcie prostokątnym. Trochę sobie tu wyrównam papier. Prostokątną. A, jeszcze nam będzie... Momencik. Jeszcze nam będzie oczywiście potrzebny dziurkacz. <laughs> Taki dodatkowy element, prawda? I mamy naszą zawieszkę. Możemy sobie ładnie przyciąć rogi. Tu w tym miejscu robimy dziurkę. Mamy już bazę pod naszą etykietkę, przywieszkę. Możemy sobie do tego wykorzystać, tak jak już mówiłam, no biały nam się nie przyda, bo mam białą etykietkę, ale niebieskim będzie ślicznie pasowało do tego. Możemy sobie zrobić rameczkę dookoła. Pokażę Wam taki prosty sposób. I tutaj podpisujemy imieniem, jakie chcemy. Możemy do tego wykorzystać piękny lettering, który pokazuje nam Mariola. Prosty sposób, a ozdobny. Możemy do tego jeszcze sobie dorysować jakąś, żeby pasowało nam do opakowania.
I oto pomysł numer 1. Łatwy sposób podczepienia takiej karteczki. Można go sobie po prostu wiążąc kokardkę, można go sobie tutaj też na końcu kokardki przyczepić. I oto jest prosta zawieszka z imieniem. Pokażę Wam jeszcze inne sposoby. Kiedy mamy już gotowy kartonik wycięty, ja sobie zrobię w różku tym razem dziurkę. Wykorzystam do tego stempel. W tym celu użyję tuszu. Zrobię ten stempel tutaj w prawym rogu, przeciwległym do dziurki. Trochę mi się tu ubrudził, nie szkodzi. I żeby wykonać napis, użyję tym razem metalicznego pisaka. Żeby dodać jeszcze troszeczkę charakteru swojej przywieszce, obetnę tutaj rogi. I mamy gotową drugą zawieszkę. Proste, a jakże dodające uroku naszej pracy. Słuchajcie, można też wykorzystać innego rodzaju stempelki. Może ta zawieszka być mniejsza, zaraz Wam pokażę. Również potrzebna nam dziurka. Ścinam końcówki. Dla urozmaicenia mogę dookoła dziurki zrobić kółeczko.
Wykorzystam teraz ten tusz i na przykład, widzicie, zrobimy sobie stempelkową przywieszkę. Ok, już sobie naszykowałam. Żeby nam tutaj nie było tak pusto, również możemy sobie dookoła zrobić, no jeszcze zamknę tusz, rameczkę. Jeśli Wam czegoś tutaj brakuje, to rysujmy sobie. Na przykład już wykorzystane wcześniej zawijaski. I zawieszka numer 2 gotowa, natomiast możecie sobie na przykład ją, jeśli tutaj brakuje Wam już, nie chcecie tak robić, możecie użyć dodatkowo sznureczka. Zawiesić. Zobaczcie, jaki się robi bałagan na biurku. <laughs> Żeby się nie przesuwała ta nasza zawieszka, to tutaj można sobie zrobić węzełek. Mamy zawieszkę gotową. Możecie ją przykleić. Możecie ją włożyć tak pod spód w trakcie zawijania. Można przewlec tutaj przez dziurkę. Można również tutaj ją po prostu można ją tutaj też po prostu przywiesić, przykręcić, no zrobić pętelkę i będzie gotowe. To samo robię z tą przywieszką poprzednią.
I mam gotową przywieszkę. Tak samo można ją zawiązać tutaj na końcu. Albo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się moje pomysły i życzę spokojnych świąt i udanego pakowania prezentów. Cześć!